REVIT Piston trzy to mocno dopasowane spodnie, które są jednowarstwowe, są komfortowe i jednocześnie posiadają certyfikat podwójnego A. Ja jestem Daniel, Wy oglądacie RRmoto i zobaczmy sobie model Piston trzy z bliska. REVIT Piston trzy to spodnie dla wszystkich tych, którzy lubią mieć dobrze dopasowane spodnie, gdzie nic nie ma zawiewać podczas jazdy, a jednocześnie mają być komfortowe, przewiewne i bezpieczne. I to wszystko w tych spodniach udało się zmieścić, ponieważ są dopasowane, ale jednocześnie są wygodne. Mamy tutaj materiał, jakim jest Cordura Hyper Stretch, więc mamy certyfikat podwójnego A, one są bardzo odporne na tarcie, ale jednocześnie one są elastyczne. Mimo faktu, że są cienkie i dopasowane, dolegają mocno do skóry, to są bardzo, bardzo elastyczne. I to sprawia, że przy odpowiednim dopasowaniu rozmiaru są zwyczajnie wygodne. I dzięki temu też ochraniacze zawsze ciasno siedzą na swoim miejscu, nie przesuwają się samodzielnie. I to też jest bardzo ważny element. A mamy tutaj ochraniacze C-Smart poziomu pierwszego na kolanach oraz na biodrach. I to są ochraniacze, które dosłownie leją się jak woda. One w pełni spełniają swoje zadanie, ale jednocześnie w ogóle ich nie czuć, więc komfort na tym bardzo mocno zyskuje. Jeżeli chodzi o komfort, to mamy tutaj także materiały takie jak Coolmax oraz Thermolite. I pierwszy z nich możemy spotkać chociażby w wyściółkach kasków motocyklowych, którego zadaniem jest odprowadzanie wilgoci z naszej skóry, więc on jakby całą wilgoć wyciąga na zewnątrz. Drugi Thermolite ma puste włókna w środku i tworzy taką mini izolację. Dzięki temu, kiedy zakładamy te spodnie na tyłek po raz pierwszy, od razu czujemy przyjemny chłód. One są wentylowane, są przewiewne, a jednocześnie są w stanie tą termikę w środku zachowywać na odpowiednim dla nas poziomie. Pistony trzy posiadają również bezpieczne szwy, a kiedy odwiniemy sobie nogawki, to znajdziemy tam odblaski, więc po zmroku możemy zwiększyć jeszcze naszą widoczność. Jeżeli REVIT Piston trzy Wam się spodobały, to link do tych spodni znajdziecie w opisie tego filmu, a dla wszystkich osób, które chcą takie spodnie przymierzyć osobiście, zapraszamy do jednego z naszych sklepów. Chcąc ułatwić Wam zakup odzieży motocyklowej przez internet, stworzyliśmy system wspomagający wybór rozmiaru. Uważamy, że system jest bardzo pomocny, więc testujcie na r r moto kropka p l i dajcie nam znać.